Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z gry Brawl Stars i będziemy wbijać kolejną dwudziestą rangę do El Primo. Ja bez żadnego przedłużania będę zaczynał, bo z moim fartem do wbijania dwudziestych rang odcinki mogą trwać nawet godzinę. Więc zaczynamy. Szybko wbijamy. Grałem sobie, grałem i brakowało mi jednego pucharka do El Primo, żeby mieć dwudziestą rangę. I spadłem, tak jak widzicie, ile miałem pucharków, to nie chciałem nagrywać, jak wbiłem dwudziestą rangę, ale się wkurzyłem po prostu. I zdecydowałem, że jak mi tak źle idzie ciągle, to sobie nagram odcinek, może na odcinku będzie lepiej. Zobaczymy, czy to prawda. No to dwie skrzyneczki Nita, która powinna być u nas łatwa do zabicia. Powinna być, ale nie musi. Dobra, było łatwe. Te dwie skrzyneczki, no, przepadną niestety. Trudno. A my jeśli się schowamy, to również przepadniemy. Więc chowam, jakby coś, to będę uciekał. siedem zadymiarzy potrzebujemy wygrać. Jeśli chcemy na raz, to musimy wygrać. Mam minus jeden na razie. Na razie mamy minus jeden. Sorry, że kampię, ale muszę te pucharki wbić. Pyk! Chodź tu. I pięknie. Mamy już plus dwa. Tutaj.
Już plus cztery.
Mm. O, plus pięć już. Ale to sześć, tutaj tylko bossa pocisnęła i tak będzie mógł. I sześć, ty jednak jesteś słaba. Tu powinien być ewidentnie winek. Jeszcze ja zwaliłem. Ten boss jeśli pójdzie na mnie, to ja przegrałem. No, przegrałem. No, trzecie miejsce. Plus siedem. Albo sześć. sześć. Wiedziałem, że to nie będzie winek, bo ten boss poszedł na mnie, więc ja nie miałem szans. Przecież mogłem tamtych pocisnąć i tyle. Ale brakuje mi dwa pucharki.
Dwa pucharki brakło. To raczej będzie krótki odcinek, ale nie będzie taki krótki, bo jak bijemy teraz dwudziestą rangę, to będziemy grać na walkę z robotami Pam. Bo Pam mi się wydaje być najlepszą na walkę z robotami. Wiele razy grałem, yy, inny zadymiarz to Primo i było w naszym składzie Pam i ciągle wygrywaliśmy. Więc myślę, że Pam będzie dobrym wyborem, tylko najpierw musimy dwudziestą rangę do Primo wbić. Musimy kampić. Do piątego miejsca będzie trudno, dobra. Musimy ściąć tego Rico. Ciężko będzie go ściąć. Z trzema power cubesami ciężko będzie go ściąć. Bardzo ciężko, bo Rico jest bardzo dobry. I te kulki ile zadaje. On jest na że ja raz grałem już Primo, to ja byłem na chyba dwunastu power cubesach i to grał Rico i ten Rico był na zerze. Tak czy siak to Rico mnie zabił. Nie smutno, dobra, zabij się tam. Zabij się. No i pięknie. Szóste miejsce musi być tylko pięciu zadymiarzy, jest pięciu zadymiarzy, więc mamy dwudziestą rangę. Powin powinienem mieć, pewnie się okaże, że teraz będzie plus jeden. Będę musiał wbić jeden pucharek, więc poczekam do czwartej rangi. Czy do czwartego miejsca. Ten Primo musi przynajmniej kogoś zabić. Szybko. Musimy to załatwić. Oby to było plus dwa. Jest. Jednak nie jest. Brakowało mi trzech pucharków. Jeden pucharek muszę wbić, jednak ten odcinek nie będzie krótki. Dobra, musimy kampić teraz ewidentnie. Jak słyszeliście jakieś odgłosy, to przepraszam, ale to moja mama wołała mnie na zupę. Ale mój brat poszedł powiedzieć, że ja nagrywam i później zjem. Siedem zadymiarzy zostało. My sobie będziemy tak chodzić po całej mapce. Będziemy sobie chodzić.
O, sześciu. Sześciu zadymiarzy zostało. Ja pewnie nie będę tym szóstym. Nie. Jednak nie będę, dobra. Jest, udało się nam. Mamy dwudziestą rangę. W końcu! W końcu nam się udało wbić to dwudziestą rangę do El Primo. Moja czwarta chyba ranga, dwudziesta. Plus trzysta kolejny, mamy już cztery tysiące sto dziesięć będziemy mieli tych gwiazdy punktów, więc coraz więcej ich jest. Zaraz zobaczymy, ile mam tu dwudziestych rang. No, tak jakby cztery, bo obecnie to do Barleya mam czternastą, osiemnastą znaczy się. Do Jessie dziewiętnastą, do Primo dwudziestą, do Bulla dwudziestą. Więc ja się z tego cieszę. Nie wiem, czy będziemy grać w walkę z robotami, chyba to sobie podzielimy. Więc ja się z wami żegnam. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, więc trzymajcie się i cześć!